No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny, aczkolwiek po raz pierwszy z mojej pracowni. W pracowni tej urządziłem sobie takie małe studio do nagrań, żeby móc dla Was robić recenzje jakichś tam ciuchów, prezentacje, unboxy i tego typu rzeczy. Tych garażowych pogaduch przeniesiemy sobie po prostu do mojej pracowni. To wszystko będzie jeszcze sobie troszeczkę fruwać i będzie się przekształcać. Koniec końców, jak to będzie wyglądać, zobaczymy. W każdym razie dzisiaj robimy sobie małe testy i w ramach tych testów pokażę Wam, co przyszło do mnie od Shimy. Pokażę Wam kilka innych też rzeczy, które przyszły do mnie na testy i które niebawem zobaczycie sobie na kanale. Także co, standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam. Dobra, słuchajcie, zaczniemy od najmniejszej paczuchy. Najmniejszej paczuchy, ale na dobrą sprawę dosyć istotnej. W obecnych czasach warto mieć alkomat, jeśli jeździcie sobie gdzieś na jakieś zloty albo po prostu jedziecie gdzieś napić się i później skądś tam wracacie, czy to samochodem, czy motocyklem. E, przepisy się tam troszeczkę pozmieniały i teraz warto wiedzieć, czy już jesteśmy ok, żeby wsiąść do samochodu, czy jeździć na motocykl i pojechać, czy nie. W sumie dlaczego, to Wam powiem w innym odcinku. Pogadamy sobie o kilka scenariuszach, które mogą się wydarzyć i co może Was spotkać, jeśli okaże się, że jednak nie wydmuchacie zero zero. To jest ten alkomat, dostałem od alcolife. Jest to alkomat free zero zero. Kosztuje jakieś trzysta siedemdziesiąt złotych, czyli w sumie całkiem niedużo, jak na oszczędności, które może Wam dać, bo za cenę powiedzmy dwóch tankowań dostajecie urządzonko, które przychodzi do Was w takim fajnym etui. Przychodzi do Was z bateryjkami, z pięcioma ustnikami. Do tego macie też bezpłatną kalibrację przez rok czasu od zakupu. No i macie urządzonko, które jest mniej więcej tych rozmiarów, czyli swobodnie zmieści Wam się wszędzie, jakiś plecaka, sakwy, gdziekolwiek. Tak, do kieszonki. I może Wam naprawdę ocalić żyćko, a na pewno zaoszczędzić Wam sporo problemów. A tak jak Wam mówiłem, na temat tego więcej opowiem Wam w takim dedykowanym odcinku. W każdym razie, o, takie coś wpadło i czeka. Będzie, pojawi się. Co tam dalej? Jak zapewne już widzieliście na paru moich vlogaskach, jeżdżę sobie z takim urządzonkiem, a, czyli mamy tutaj Android Auto, powiedzmy do motocykla, tak? Uchwyt na kierownicę motocyklową, do tego kawałek ekranu, który łączy się z Waszym telefonem i działa po prostu tak, jakbyście wsiedli sobie do nowego samochodu, odpalili Android Auto na swoim ekranie samochodowym, tyle że macie to na motocyklu. Działa to oczywiście z Androidem, z Androidami, z iOS-em. Dostarczyło to carpuride. Cały czas sobie to testuję i jak już sobie wytestuję, to nagram Wam odcinek na temat tego urządzenia i powiem Wam zdecydowanie więcej niż teraz. Na razie tylko i wyłącznie taka zapowiedź, że coś takiego jest.
W paru odcinkach już możecie zobaczyć. Trochę się z tym jeszcze gryzę, ale jak się już z tym wygryzę, to Wam powiem, co sądzę na temat takiego urządzenia. Kolejna rzecz. Byłem ostatnio w Motopasji. Porozmawialiśmy sobie z właścicielem i wyhaczyłem od niego kolejne gogle do mojego kasku, tamtego, krosowego. Gogle są o tyle ciekawe dla mnie, że mają szybę. Szybkę, która jest fotochromatyczna, czyli automatycznie będzie się przyciemniać, w zależności od tego, jak bardzo będzie świecić słonko. Nie bez znaczenia, powiem Wam, że teoretycznie mam w poprzedniej, w poprzednich goglach dwie szybki do wymiany, jedną właśnie taką przezroczystą, inną taką do jazdy w bardziej słonecznych warunkach, natomiast nie, nie da się tego tak bardzo, bardzo, bardzo szybko zmienić, zwłaszcza jak latasz sobie po torze i nagle zaczynają Ci się trząść ręce, jesteś przepocony i tak dalej, musisz operować tymi tam małymi zapadkami. Poza tym będę też ładnie komponować się z nowym kolorem mojego kombinezonu, a także moim motocyklem. Także o, dzięki, Motopasja. Odwiedziny, pogaduchy. Bardziej chciałem się zapytać o klocki, bo mi się kończą, a wyszło na to, że wyjechałem z goglami. Także bardzo fajna rzecz. Myślę, że dużo osób, które mają już w swoich kaskach tego typu szybki właśnie, które automatycznie się zaciemniają lub rozjaśniają w zależności od pory dnia, powiedzmy, wiedzą, jak fajny jest to dodatek i sam fakt, że możesz sobie po prostu wsiąść na motocykl, wyjechać, nie przejmując się tym, czy po drodze zrobi się ciemno, czy nie, z jedną szybą, bez kombinacji, jest naprawdę bardzo na rękę. I teraz będę sobie testować też również taką szybkę w goglach od Scotta. Zobaczymy, jak to działa. Dobra, to przejdźmy teraz do chyba najciekawszej, największej paczki. Aczkolwiek powiem Wam, że nie będę stawiać kamerki z góry. Po prostu przejedziemy sobie z tym w ten sposób. No dobra, teraz będziecie odkrywać ze mną zawartość tej paczki. W zasadzie ja to odkrywać się nie będę, bo ja doskonale zdaję sobie sprawę, co tam jest. Teoretycznie. Ech. Zaraz się przekonamy. Dobra, to widzę, że mamy tutaj bonusa. Pokrowiec na motocykl. Przyda się, dzięki shima. <laughs> Generalnie mam, mam podobnego, podobny yy, obecnie, aczkolwiek już mi się zniszczył, więc na pewno się przyda. Yy, Na pewno przyda się coś takiego wszystkim osobom, które trzymają tak jak ja motocykl na zewnątrz. Yy, powiem Wam, że no jednak osłona motocykla przed warunkami zewnętrznymi, jakimś pyłem, deszczem, śniegiem, tym całym syfem, powiem Wam, że warto mieć.
Do tego poręcznych rozmiarów razem z torebką etui możecie sobie zabrać ze sobą jakąś tam podróż i cały czas sobie zakrywać motocykl. Nierzadko żałowałem, że czegoś takiego nie zebrałem ze sobą na jakiś dalszy wyjazd, bo jednak ptaki robią swoje, zwłaszcza jeżeli wpadnie Wam jeszcze jeździ w jakimś deszczu i później jest słonko i leci pył na ten motocykl, to się robi bardzo nieprzyjemnie. No, dzięki, fajna sprawa. Wybadam. <laughs> No dobra. Kolejna czapeczka do kolekcji. Elegancko, czapeczka od Shimy. Dobra, dzięki, dzięki. Dorzucimy sobie do czapeczek. Okej, dobrze. Widzę, że jeszcze jakieś przywieszki, zawieszki, breloczki, takie rzeczy. Jak mi przyjdzie do głowy zrobienie jakiegoś live'a, to pewnie coś z tego jeszcze poleci do Was. Bo mam zamiar jeszcze wrócić do live'owania, tak by the way. Wow. A teraz rzeczy, które jak widzę zdecydowanie bardziej znam. Czyli botki, Power X-y, trójeczki. Tak, czyli mamy tutaj buty sportowe, które wyglądają... O! Wyglądają w ten sposób. Będę sobie teraz w tym latać, będę to testować i jak to przetestuję, polatam sobie w tym wystarczająco długo, to nagram Wam na pewno jakąś recenzję i zobaczycie na kanale. Powiem Wam wtedy więcej na temat tego, jak sprawują się te butki w praktyce. Oki, rękawice. Rękawice sportowe S T trójki. O, wyglądające w ten sposób. Mhm. I tak samo jak poprzednio, na pewno jak sobie trochę dłużej w nich polatam, to Wam powiem, co o nich myślę. O, idealnie. Wchodzą ciężko, znaczy się będzie dobrze. Pamiętajcie, że rękawice powinny wejść na Was tak, żeby było ciężko. Same się ułożą wtedy lepiej do ręki. O, już widzę, że kciuk jest bardzo fajnie wyprofilowany. O, już mi się podoba. Już czuję, że będę zadowolony. Bo jednak zawsze mam problem z tym kciukiem, żeby mi się to wszystko tutaj ładnie układało i żeby mi nic nie piło. W każdym razie, tak jak Wam mówiłem, warto, żeby te rękawice ciężko Wam wchodziły na ręce, bo takie rękawice Wam się porozciągają. Tak samo jak kombinezony, lepiej, żeby to wszystko było na ścisk. O. Także w takich będę latać teraz ja. I to już nawet jutro prawdopodobnie, jak nas deszcz nie zaleje.
Dobra, słuchajcie, kolejna rzecz. Uuu. Taka trochę kurtka, taka trochę bluza Daybreaker. Jak zapewne pamiętacie ze starych nagrań moich, jeździłem sobie w jakichś tam bluzach. Pod spodem miałem założone ochraniacze, zbroje, tego typu klimaty. Natomiast obecnie możecie sobie znaleźć albo koszulę, albo właśnie tego typu gotowe już ciuchy. To jest, powiedzmy, szmaciana bluza, ale od razu zwróciła moją uwagę z dwóch przyczyn. Po pierwsze, kolor widoczny, współgrający z moim motocyklem, a do tego jest to moim zdaniem fajna taka bluza, bardzo mocno obita, bo mamy tutaj ochraniacz na plecach, na barach, na łokciach, wszystko jak w klasycznych kurtkach motocyklowych, z tym, że jest to materiał zdecydowanie bardziej elastyczny niż skóra, w związku z tym będzie na pewno się przyjemniej w tym jeździło. Mam nadzieję. No, jak tylko najeżdżę się w tym wystarczająco, żeby wyrobić sobie opinię na ten temat, to od razu Wam powiem, plan był taki, żeby pojeździć w tym dzisiaj, ale niestety jest burza. Także kolejna rzecz, która do mnie trafiła na testy. No i teraz bohater główny, czyli nowy kombinezon, ponieważ mój stary kombiak był już tak sfatygowany, ściurany, styrany, no ale jeździłem w nich cztery lata, pięć lat. Był ze mną na nielicznych wypadach na tor, na niezliczonych wręcz wypadach na pitbike'i, a mając na uwadze, że z jednego roku mam nagrane czterdzieści cztery minuty gleb na pitach, z czego każda gleba to jakieś od pięciu do piętnastu sekund, to możecie sobie wyobrazić, ile w ciągu jednego roku się razy wywaliłem, a jeździłem w nim na pity cztery lata albo pięć lat. Także dostał swoje. Czas na nowe. I właśnie w ten sposób trafił do mnie S T R dwa. Oczywiście w malowaniach pasujących do motocykla. Powiem Wam, że jestem mega zainteresowany tym, jak ten kombiak będzie się sprawdzał w praktyce. Ale kiedy przymierzałem go sobie po raz pierwszy w Ryry Moto, to powiem Wam, że zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie. Zwłaszcza z tego względu, że ma bardzo dużo takich elementów elastycznych, które nie są Nie narzucają jak gdyby odgórnie kształtu twojej ręki, jaką powinieneś mieć, żeby to się ładnie spasowało. Tylko jest właśnie dużo takich elementów ściągających, które sprawiają, że to się po prostu będzie bardzo fajnie, moim zdaniem przynajmniej, układać do kierowcy. No i też rękawy są do samego końca na suwak, bez żadnych spinek. Takich klimatów to też mi pasuje, bo jednak taki suwak będzie e, można lepiej skitrać pod rękawicę i wydaje mi się, że cały ten system będzie się po prostu spisywać lepiej. Ale to oczywiście praktyka pokaże. Na chwilę obecną wiem, że jutro w tym jadę na Słomczyn i zobaczę, jak to się będzie zrobić w praktyce. Nie jest on jakiś bardzo mocno sztywny, jest bardzo fajny, elastyczny, więc jak sądzę, nie będę miał problemu z tym, żeby go jakoś trzeba było specjalnie porozbijać, żeby móc się w nim swobodnie czuć i dobrze jeździć. No ale to się wszystko okaże już jutro. Standardowo, jak już pojeżdżę dłużej, to zrobię Wam recenzję całego kombiaka, bo oczywiście są do tego jeszcze spodnie, które również już przy pierwszych przymiarkach, również już przy pierwszych przymiarkach zrobiły na mnie dobre wrażenie. Między innymi dlatego, że mamy tutaj zapięcie podwójne, tak? Nie tylko jakiś tam klikany guziczek, ale również taką wsuweczkę. Więc nawet jak Wam wpadnie parę dodatkowych kilo po jakichś świętach, to jak nabierzecie powietrza, to Wam nie pęknie to wszystko, w sensie się nie otworzy. No i kolejna rzecz. Ciężko to będzie pokazać, ale materiał, który jest w środku, jakim jest, są wyścielane te spodnie, który sprawia, że te spodenki bardzo łatwo, łatwo i gładko wchodzą na nogi. Jest taki ślizgawy, powiedziałem po prostu, także tutaj też jestem z tego zadowolony i zrobiło to na mnie dobre wrażenie już na samym wstępie. No powiem Wam, że jednak zakładanie spodni na szesnaście podskoków po pięć minut na jedną nogawkę to nie jest nic ciekawego. Dużo tutaj też pomógł mi zestaw oczywiście od Redline'a, ten nowy, jeśli chodzi o termę, który jest mega śliski, aczkolwiek kiedy przymierzałem sobie ten kombinezon, miałem sobie na, te, na sobie właśnie tą termę Redline'ową ostatnią, to powiem Wam, że wpadłem jak w duże masełko i bardzo mi się to spodobało. Fajnie też dużo tak samo tutaj ściągaczy, które sprawią, że ten cały kombinezon będzie się fajnie układać do nogi. No i kolejna rzecz, która jest mega istotna dla mnie i fajna, to to, że tu jest bardzo dużo miejsca na przylepienie slidera w takim miejscu, który Ci będzie pasować. Tak, czyli nie jest powiedziane, że możesz sobie nalepić slider tutaj, Tylko masz całą wielką powierzchnię i lepisz sobie gdzie chcesz, a przecież wiadomo, że każdy jeździ na innym motocyklu, każdy jeździ troszeczkę inaczej, każdy będzie miał tu docelowo inny slider i każdy będzie miał tutaj dużo miejsca regulacji, żeby sobie ten slider tak ułożyć, żeby było w porządku, żeby nie trzeć ani tą częścią, tym ochraniaczem kolanowym, ani żeby ten slider po prostu nie ścierał się na jakiejś tam krawędzi, tylko na pewno znajdzie takie miejsce, żeby tak go przylepić, żeby było dobrze. Zobaczymy zresztą, czy to jest twarde i, i czy będę jeździć w tych sliderkach, czy jednak wrzucę sobie te moje, które mam. To jeśli chodzi o ciuszki, moi drodzy, to tyle wleciało, ale również, tak jak mówiłem wam wcześniej, taka drukarka do mnie wpadła. I tak, powiecie mi zaraz, że to nie ma nic wspólnego z motocyklami, a ja wam powiem wręcz przeciwnie. Bardzo dużo rzeczy do swojego motocykla możecie sobie na takiej drukarce zrobić. W związku z tym taką drukareczkę również wam na kanale zaprezentuję i powiem wam, dlaczego uważam, że jest to jedna z lepszych drukarek na początek, jeśli ktoś jest zainteresowany tymże zagadnieniem. Też chodzi mi po głowie, żeby pokazać wam, jak przy pomocy takiej drukarki możecie zrobić sobie dedykowany uchwyt do swojego kasku. Tak jak ja to zrobiłem sobie do GoPro, możecie sobie zrobić dedykowane uchwyty pod każdy kask, pod każdą kamerkę przy użyciu fajnego patentu. I co, moi drodzy, w tym odcinku to było na tyle, także standardowo, jak się podobało, zostawcie jakieś łapki up. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli używacie czegoś z tych rzeczy, które Wam tutaj pokazałem i jeżeli macie coś do powiedzenia na ich temat, to dajcie znaka. No i co? Standardowo widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka.
Film Ci się spodobał? To zostaw łapkę i sprawdź kolejne filmy z widocznych propozycji. Jeśli jesteś po raz pierwszy i chciałbyś zobaczyć więcej odcinków w moim wykonaniu, to zostaw subskrypcję i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych produkcji na kanale. Natomiast osoby chcące wesprzeć mnie w prowadzeniu tego kanału, zapraszam na mojego Patronite'a, dzięki któremu jadę dalej z tym koksem. Pozdro!